No dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Dragon Age Veilguard. Coś tu leży na dzień dobry. Izabela i władcy. Nie było tego wcześniej w ostatnim odcinku. Musiało się to pojawić po wykonaniu tego zadania. Ech, też. Władcy Fortuny nie przepadają za dziejopisarstwem. Wiele z naszych przygód mogłoby tam napytać kłopotów, gdybyśmy spisywali swoje wyczyny. Ale należałem do władców, kiedy jeszcze nie nazywaliśmy się władcami. Wtedy była to tylko banda morskich rozbójników i jak wszyscy rozbójnicy pragnęliśmy złota. Pragnęliśmy sławy i byliśmy gotowi podrzynać sobie gardła, by zgarnąć wszystko dla siebie. Ale potem niektórzy z nas przekonali się, że złoto i chwała niewiele są warte, o ile nie masz przyjaciół, z którymi się w nich pławisz. I w ten sposób powstali znani ci władcy. Dzielimy się wieściami o tym, co jest do zdobycia, a razem ruszamy to zdobyć. Każdy dostaje swoją dolę, a potem wszyscy się upijają. Nie obchodzi nas, kim ktoś wcześniej był, o ile umie sobie radzić. I chyba to w dużej mierze zdecydowało o tym, że pojawiła się tu twoja matka z dzieckiem na ramionach, szukając zajęcia. Izabela. Gwiazdka numer jeden, ktoś zażartował po pijaku i nazwa się przyjęła. Gwiazdka numer dwa, wiesz, to trochę jak bycie szarym strażnikiem, tylko rozrywkowo i z pobytami na plaży. Okej. Dobra, teraz w takim wypadku możemy się tutaj przenieść do Rivanu. Dokładnie tutaj. Witaj, że rajskie wybrzeże po raz kolejny. No dobra, nie szybciej będzie, jak się po prostu przeniesiemy. A nie, bo zaczynamy tu. Okej. Chociaż nie szybciej też będzie, jak zeskoczę tutaj po prostu. Nie, nie dało rady.
The spirits around the Hall of Valor seem very invested in all of it.
Spirits like fun too.
Sure, but one of them was trying to take wagers.
Ech.
So I said, I bet the
Zaczynamy zabawę, widzę.
Under fire!
No, skubany.
Hey, behind you!
Jezu, jak ja bym jeszcze tu widział w ogóle, co się dzieje.
We're under fire! Look out!
I got the setup, you do the rest.
Oho, żebyś ty jeszcze go trafił.
Hey, Rook, nice shot.
No, dziękuję ci bardzo, Neb.
The spirits around the Hall of Valor seem very invested in all of it.
Spirits like
Mamy list. Poplamiona krwią notatka. Viago. Skoro powiedziałeś, że broni zasadniczo wam nie brakuje, wysłaliśmy głównie zaopatrzenie alchemiczne. Powinno być w sam raz, jeśli chodzi o te urocze małe pułapeczki, które zostawiacie, zastawiacie na swoich nowych znajomych w Treviso. Możesz wysłać swoją drużynę w umówione miejsce przy wodospadzie na szczycie klifu, na pochybel Antaamom, gdziekolwiek by nie byli.
for...
Izabela.
These are the crows that were supposed to be picking up supplies.
Looks like they were ambushed.
Ano, wygląda na to. Nie zebrał mi tej nieszczęsnej fiolki z życiem. Okej. Rozkazy Antaamów. Tutejsi Bas próbują pomóc Bas w Treviso. Nie pozwolę, by rzeźnik zaczął narzekać, że mu przeszkadzam. Ghilan'nain nie nagradza tych, którzy zawodzą. Znajdź kruki i te zapasy i przyjdź z jednym i drugim do fortu strażników. Dostarczymy to rzeźnikowi, by pokazać, że Antamowie służący Penszanekowi są godni bycia wielkimi.
Looks like the Antaam got the supplies that were meant for the crows.
We need to get those supplies back and pay back the Antaam.
No, zgadza się. Więc do roboty. Musimy się przedostać do fortu strażnika. Mm. Da radę zeskoczyć? Aha, tam ci się będą teraz bić. E, no da radę chyba. No, dokładnie. Udało się. A ja mam w ogóle w innym kierunku iść. Na to wychodzi. Chociaż... No tak, bo tutaj przecież nie wejdę. Bo ten tutaj mogę, ale zjechać na dół. Dobra. Nieważne.
No i myślałem, że się chwyci. Jednak nie. Powolutku, z nóżki na nóżkę i idziemy. Kto by nie chciał w takich rejonach mieszkać? Okej. Jesteśmy, myślę, już blisko. Nawet to słychać. Przyda się. Jest i kolega.
Here comes trouble.
Pięknie.
Take them down.
Take the shot.
No i Antamowie zlikwidowani.
That's the last.
Pięknie. Dobra, jesteśmy coraz bliżej celu. I... Ten szanek krwiożerca.
Good. Needed some action.
Ajajaj. Dobra. Mamy zdolność specjalną, to nie będziemy się patyczkować. Raz, dwa. Ale wyrwał combo.
Got us at a distance.
Now it's your turn.
No, on już leży. Bardzo dobrze.
Hey, they had one of the Crows prisoner. She's still alive.
Płaszcz badacza. Nie, to nie dla nas. Ktoś przeżył, jak widać.
The Antaam kept me alive so they could use me to trick Rivain into sending more supplies. I didn't think anyone was coming.
The Lords of Fortune wouldn't abandon you. It's the least we could do for the Crows.
Thank you for your timely arrival. I'll get the supplies to Treviso and pay back the Antaam there.
No i po problemie. Oskard. Okej, ale ten Oskard akurat na niebie jest lepszy, ale tu jest bolesna lekcja jako ten topór taki ala unikatowy. Tylko że no w broni, której, której w sumie za dużo nie korzystamy. Okej. Awansowaliśmy na wyższy poziom. Przy okazji również e, wykonaliśmy zadanko. Teraz gdzie ja to chciałem? Tutaj wsadzić bardzo dobrze. Czy damy radę jeszcze sobie tutaj powalczyć? Z antamami i tak dalej?
Ready for a fight?
Chyba ta.
Well, look at that. Look out!
A i w tamtego miało to trafić.
Coming at range!
Not being
They're behind you!
E? Rzekomo nie trafiłem, tak?
Got us at range. Watch it.
O, no i pięknie. To by było chyba na tyle z tego, co widzę.
Made it through.
Zgadza się.
Okej. Uzupełniliśmy sobie wszystko, co mogliśmy. I myślę, że w tym momencie sobie zakończymy ten odcinek jako wykonanie po prostu jednej misji. Chociaż nie, przepraszam bardzo, możemy tutaj jeszcze wrócić na rozdroża i dać prezent naszej koleżance Tash. Zapomniałem o tym w sumie. Dobra. Dostępna nowa wiadomość. Gratulacje z sali męstwa. Rook, miło widzieć, że udowadniasz na arenie, co potrafisz. Władcy są pod wrażeniem, a duchy męstwa są zadowolone. Kiedy one są zadowolone, wszystko idzie lepiej. I dziękuję za zajęcie się Tash. Jej przeprowadzka nie była moim pomysłem, ale cieszę się, że jest z dala od Antaamów. Jej matka bardzo się boi, że zaczną się nią interesować z powodu ognia, ale i bez względu na to dobrze, że Tash zobaczy trochę świata. A ty zyskasz usługi najlepszej łowczyni smoków, jaką kiedykolwiek znałam. Walcz dalej w słusznej sprawie. Na razie, Izabela. I podziękowania z Treviso. Rook, Teja opowiedziała, że może ci to przekazać. Chcę, żebyś wiedział, że dzięki tobie do Treviso udało mi się sprowadzić zaopatrzenie z Rivanu. Właśnie uwolniliśmy większą grupę więźniów. Dzięki tobie i władcom Fortuny mieliśmy truciznę, którymi unieszkodliwiliśmy posterunek Antaamów, zioła, którymi mogliśmy leczyć rannych więźniów oraz złoto na łapówki konieczne, by bezpiecznie wywieźć ich z Treviso. Treviso będzie wolne, a Antamowie pożałują, że w ogóle się tu pokazali. Z pozdrowieniami Natale z rodu Cantori. No, jak widać, są wdzięczni nam tutaj za to, co robimy. No ale to dobrze. Bardzo dobrze. Mogę tutaj w ogóle ekwipunek sobie zmienić? No ja to chyba w tym naszym pomieszczeniu mogę sobie jakiś strój zamontować.
Huh. Nice.
Hm. I to by było na tyle. <laughs> Powiedziała, że fajne i do widzenia. No nieźle, nieźle. Mamy tu coś, dzieje się coś ciekawego? Nic. No, zupełnie nic. Okej. Więc w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek. W kolejnym natomiast, no, zdaje się, że już ruszamy tutaj z głównym zadaniem, bo niestety niczego innego niestety póki co nie mamy. Także zostaje nam, dokąd muszą trafić umarli. Udaj się do sal nekropolii przez rozdroża. Dziękuję bardzo za uwagę. Widzimy się w kolejnej części przygód w Dragon Age Veilguard.